Kolejnym elementem dzisiejszych zajęć jest prawidłowa postawa ciała, czyli kamae. I tutaj musimy zwracać uwagę na samoświadomość naszego ciała, czyli muszę świadomie się prostować, wciągać brzuch, klata do przodu, ale być luźnym, rozluźnionym, żeby nie chodzić jak Terminator, tylko żeby być rozluźnionym, ale i wyprostowanym jednocześnie. Oddychamy przeponowo, no facetom łatwiej, kobiety jak poćwiczą, to też się nauczą. I przechodzimy do postawy ciała. Trening postawy ciała jest taki, że stoję w postawie swobodnej, lekko ugięte kolana minimalnie, pięty są złączone i prawą albo lewą nogą wychodzę krok do przodu. Staram się, żeby oś, na której stoję, akurat ta oś, która jest od strony kamery do mnie i idzie tam za moje plecy, żeby moje nogi ustawić dalej na tej samej osi. Są tak i żeby przesuwając nadal były na tej osi. Więc robię krok do przodu. Ugięte mam z przodu kolano, z tyłu lekko wyprostowane, plecy wyprostowane i powrót. Nie tak, tylko postawa jest szermiercza, gdzie stopy są na jednej nodze, na jednej linii. Pokażę to bokiem. Ok. I teraz co z tymi dłońmi zrobić? Dwie szkoły. Pierwsza szkoła to jest taka, że ręce są przy biodrach. Pokazuję. Przy biodrach. I teraz to samo robimy, kiedy ręce lekko uniesiemy przed siebie. Ponieważ aikido wywodzi się m.in. z kenjutsu, gdzie układ rąk na mieczu jest taki, musimy zachować to, znaczy nie dlatego, że to z miecza wynika, choć też, tylko dlatego, że kiedy trzymam ręce na środkowej osi ciała, to jestem zasłonięty. Jeżeli ręce są, no to już widzicie, tu jest dostęp i tu każdy wlezie z czymkolwiek będzie chciał wleźć. Więc ręce muszę zamknąć, swoją oś muszę zamknąć, schować swoje centrum. Tutaj. Jak to robimy? Postawa wyjściowa, krok do przodu, ręce przede mną.
Pamiętamy, żeby nie robić naprzemiennie, choć to możliwe jest, skoro dałem radę zrobić. Ale według Kihon Waza, czyli tych podstawowego takiego wzorca kanonu wykonywania ćwiczeń w aikido, musimy zachować pewien układ. Czyli prawa ręka, prawa noga z przodu w tym wypadku, bądź na odwrót, lewa noga, lewa ręka z przodu. Ok, co z tymi dłońmi robić w ogóle? Nie zaciskamy piąchy, są otwarte. Traktujemy tą krawędź, tak jakby to ręki, tak jakby to było ostrze miecza. I to stanowi zagrożenie. Otwarta ręka również boli przy kontakcie, ale nie muszę łamać sobie nadgarstków. Nie wzmacniamy tak jak w innych sztukach walki, na przykład w karate. Nie robimy pompek na kościach jak w Kyokushinie, więc nie mamy zahartowanych tutaj tych części ciała, więc kontakt ręka jest otwarta. Postawa ciała jeszcze raz. W czasie treningu takiego normalnego jak w dojo mamy, ćwiczymy z reguły zawsze po tych postawach taisabaki, czyli obroty ciała. Dla tych, co być może nas pierwszy raz widzą, albo w ogóle nie mieli kontaktu z aikido, obroty ciała służą do tego, żeby zbudować sobie drogę do techniki, do tego miejsca, który powoduje, że w aikido na przykład jest rzut albo dźwignia bolesna. Więc żeby potrafić zbudować sobie dojście do tego miejsca, musimy nauczyć się tak zwanych obrotów ciała, co nazywane jest w aikido taisabaki. I najczęściej ćwiczymy dwa rodzaje. Pierwszy to jest tenkan, czyli obrót w miejscu 180 stopni w tył, a drugi to jest irimi tenkan, z krokiem do przodu obrót 180 stopni. Pokażę teraz dla przypomnienia tenkan. Zaczynamy zawsze od postawy wyjściowej, tak jak wcześniej ćwiczyliśmy. Wykrok, może być jedna ręka, mogą być dwie ręce, może w ogóle nie być rąk przed sobą. I przypomnę, że ciężar ciała, bo nie powiedziałem tego chwilę temu, ciężar ciała musi być lekko wysunięty na przednią nogę. I odrywam przednią piętę od podłoża, robiąc skręt w miejscu, cofam nogę w tył.
Pięta w górę przedniej nogi, obrót w miejscu, głowa wyprzedza, krok do tyłu. Bokiem to samo pokażę. Zwróćcie uwagę, musi być ten moment oderwania pięty, bo jeżeli tego nie zrobię, no ćwiczę na parkiecie, na tych panelach. Ale czy na parkiecie, czy na panelach, ta sama przyczepność podobna jest. I teraz da się tak to zrobić, ale jak będziemy tak robili, nie wiem, 2000 razy, nie wiem, może 100 razy, to dojdzie do momentu, że kolana sobie zniszczymy. Będą ruchy skrętne w kolanie z przeciążeniem dużym i rozwalimy sobie więzadła. I ortopeda nas będzie bardzo chętnie przyjmował i tak dalej. Dlatego zwracamy uwagę na tą piętę. Ona idzie w górę, tutaj, nie za mocno, żeby nie robić czegoś takiego. To jest tylko oderwanie, że środek, że ciężar ciała na przodostopiu jest. Ciało wyprostowane, obracam się tu, głowa jakby wyprzedza ruch. Tak? I do tyłu. Przednia stopa. Pięta w górę, obrót głowy, ciało, postawa. Pilnujemy postawy, żeby nie była taka, taka. Ok. To jest tenkan. Ponieważ ja widzę aikido jakby takie klocki Lego, które budujemy jedne na drugich, to ja do tego, posługując się tą metaforą klocków Lego, do tego tenkan dokładam krok. Czyli robię takie jakby przejście. I wtedy mamy już irimi tenkan. Najpierw może bokiem pokażę, będzie to lepiej widoczne. Stoję w postawie kamae. Tylna noga inicjuje ruch, a właściwie centrum moje inicjuje ruch, bo muszę przesunąć się te centrum do przodu, tak jak w szermierce. Centrum idzie do przodu i teraz noga. Irimi, tenkan. Oczywiście nie fazujemy tego ruchu na raz, dwa, tylko robimy to płynnie. I już tak jako ostatnie ćwiczenie możemy sobie porobić zejścia z linii ataku, czyli te połączone z obrotami, w dwóch formach. Pierwsza forma to będzie ta klasyczna, którą teraz pokazałem, czyli tenkan, irimi, tenkan. I spróbujcie te formy dwie wykonywać naprzemiennie, bo wiem, że potraficie, bo robiliśmy to na codziennych zajęciach. A tu spróbujmy zrobić to zadaniowo, że raz robię irimi tenkan, raz robię tenkan. Tutaj mam mało miejsca, więc spróbuję to zrobić i nie wiem, jak nam to wyjdzie. Może zacznę od irimi tenkan, na wprost będę do was szedł.
Druga forma to już jest troszkę krótsza, bo jak dobrze wiemy wszyscy, różnie bywa w czasie wykonywania technik jiwaza, czyli takiej formy treningowej, gdzie nie mamy czasu nic zaplanować. Po prostu coś się dzieje, a my nie mamy szansy na reakcję inną niż spontaniczną, może tak powiem. Dlatego ważne jest, żebyśmy potrafili wytrenować nasze ciało i nasz mózg, żebyśmy mogli bezwiednie reagować na zasadzie takiej spontanicznej reakcji, choć ona jest wyćwiczona. Dobra, teraz do rzeczy. No, wyciągnąłem z szafy bokuto, albo bokto właściwie, czyli ciężki drewniany miecz treningowy do treningu Kenjutsu Kashima Shinryu. Nie będę się nad tym skupiał, tylko bardziej mi chodzi o dłonie. Jak mówiłem wcześniej, przy postawie mieczowej dłonie są na rękojeści miecza i one zamykają nam kamae, postawę. I tutaj jakby ta praca rąk bardzo jest ważna. Żeby utrzymać miecz w ręku, no to muszę zaciskać te dłonie na rękojeści. I cokolwiek bym robił, na przykład to, czy kesagiri, to dłonie są na mieczu. I zwróćcie uwagę, jak dłonie pracują. Chodzi mi o to, że one się nie rozdzielają, tylko zmieniają swój układ w przestrzeni. Tu, tu. I jakby te elementy przekładam teraz na zejście z linii ataku. W sytuacji na przykład, kiedy ktoś nas atakuje chudanski, albo jodanski, albo shomenuchi, albo jakimś innym atakiem. Z uderzenia na wprost. Do rzeczy. Trzymając miecz, robiłem coś takiego.
I tutaj, kiedy by było chudanski, nie mam miecza, mam ręce. Wyobraźcie sobie, że trzymamy ten miecz w rękach i on pracuje. Ręce jakby się nie rozdzielają. I teraz <laughs> oczy wyobraźni musicie uruchomić, swoje umysły i widzieć tą rękę, która zmierza do waszego brzucha. I mogę iść na ura albo do środka na omotę, zależy jak ktoś mnie atakuje, ale powiedzmy na jedną stronę albo na drugą stronę, niezależnie od tego jak stoję. Kiedy jestem w pozycji prawej w tym wypadku, to uderzająca ręka idzie mi w brzuch. I ja schodząc na zewnątrz tu, na razie tu na przednią nogę idę na zewnątrz, wykonuję ruch dokładnie taki, jakbym robił cięcie mieczem tutaj. Tutaj. Pracuję centrum, żeby zrobić rotację, teraz mocno to pokazuję, żeby to uderzenie jakby poszło tędy. Jednocześnie jedna ręka zbija cki w dół, ale jednocześnie to będzie robione. Ona zbija w dół, a druga uderza w skroń, dajmy na to. Tu przeciwnika. Albo w żuchwę. Bardzo ważne, żeby to zrobić jednocześnie. Jak zrobimy to osobno, jest zawsze czas na reakcję uke, czyli tego, który przychodzi do nas z atakiem. Stoję w pozycji, schodzę na zewnątrz, na przednią nogę. To samo na drugą stronę. Powtarzamy ćwiczenie. Jeżeli będę chciał zrobić <clears throat> to samo ćwiczenie <clears throat> w sytuacji, kiedy jestem tą nogą do przodu, a pójdę tylną nogą w przód, na zewnątrz, to postępuję podobnie jak w Irimi Tenkan, tylko ten ruch nie jest taki długi. On jest krótszy. Dość ciężko jest wykonywać to ćwiczenie bez partnera, bez uke, bo nie wiemy dokładnie, gdzie on jest, bo jego nie ma. Nie widać go. Jest niewidzialny. I przez to jest trudniej ocenić prawidłowo dystans. Ale próbujmy. Przynajmniej nauczymy się pewnej motoryki ruchu, pewnego schematu. No nie chcę powiedzieć choreografii, ale poniekąd, którą w sytuacji, jak wrócimy na trening, będzie taki w dojo, to będziemy mogli to sobie powtórzyć, wrócić do tego i poćwiczyć w parach. Jeszcze raz pokazuję.
Przednia noga, idę tylną nogą tutaj. Tu jest atak na wprost od Was, a ja omijam ten atak, nie uciekam w bok, tylko idę w przód bokiem. Tak jakby od flanki zachodzę do przeciwnika. Jeszcze raz. Nie mogę być na linii, bo inna strategia ruchu wymusza inny ruch, inny rodzaj przemieszczania się wymusza inną technikę. Nie znając się na karate, nie będę się wypowiadał. Natomiast mając mgliste pojęcie o aikido, tudzież innych podobnych sztukach walki, to wiem jedno, że jeżeli będę się przemieszczał przód, tył i wykonywał te same ruchy, no nie wiem, czy mi się to uda. Dlatego starajmy się omijającymi ruchami schodzić na zewnątrz. Albo do wewnątrz, przepraszam, albo do zewnątrz łukę. Raz na jedną, raz na drugą stronę. Ok. Jeszcze raz, teraz tylna noga. Raz. Co ważne, miejmy kontakt wzrokowy z przeciwnikiem. Jeżeli się boimy spojrzeć komuś w oczy, znam kilka takich osób, wspominałem już niejednokrotnie na zajęciach, że mają taki wzrok, że potrafią zmiękczyć moje nogi <laughs> tak, że mi się odechciewa. Więc proponuję, nie patrzmy nigdy przeciwnikowi, czy też uke w oczy. Zostawmy to na inne okoliczności względem naszych najbliższych. Natomiast kiedy jest przeciwnik, patrzymy w to pole. Nie punktowo w jedno miejsce, bo wtedy będzie trochę mało, będziemy skupiali uwagę, fokus taki będzie na punkt, a nie będziemy ogarniali sferycznej sfery takiej, sferycznej sfery, ale powiedziało się. Nie będziemy widzieli sferycznie. Dlatego patrzymy przeciwnikowi w to miejsce. W Kenjutsu Kashima, czy też w innych formach treningu z mieczem, nasz czubek miecza celuje w to miejsce, a wzrok też patrzy w to miejsce. Tak samo, kiedy trzymamy ręce, to celujemy w środkową oś przeciwnika tymi rękami. Bez względu na to, czy jesteśmy atakującymi, czy broniącymi się. W aikido na początku, kiedy ćwiczymy, jest oczywiście podział na atakujący, broniący się, ale udało mi się widzieć coś takiego, że z broniącego się za chwilę ktoś stawał atakujący.
To żadna filozofia, bo normalnie gdybyśmy się bronili na ulicy, to pewnie tak by było, bo reagujemy wtedy, tak jak mówiłem wcześniej, spontanicznie. I tutaj najważniejsze jest, żeby ten trening spontaniczny to nie był taki, że coś robimy i nasza reakcja jest dziwna. Nasza reakcja musi być wytrenowana. Musimy posługiwać się techniką, nawet jeśli ją robimy jakby automatycznie, to ona musi być przez nas wytrenowana. Jeszcze raz przypomnę, o co chodzi z układem rąk na mieczu, a potem bez miecza. Zejście do środka, czyli tylna noga zaczyna. Przypomnę, że kiedy ćwiczymy z mieczem, ręka dolna ma schodzić do naszego centrum. Ręka górna przytrzymuje miecz. Kocie, zejdź. Kiedy schodzę na zewnątrz, podobnie robię. Miecz nad głowę, zejście, oczywiście tego nie rozdzielam, tylko tu jest i centrum, tu jest. Nie gdzieś tam, tu jest centrum. Podobnie jak robimy to z mieczem, tak samo układ rąk zachowujemy, bez miecza. Logiczne jest, kiedy będzie atak szedł na brzuch, a moja ręka pójdzie gdzieś tam, to się nie zasłonię. Więc pamiętajmy o rozsądnym postępowaniu i zasłaniamy swoje centrum. Na dzisiaj to jest tyle. Kolejne filmy będą, mam nadzieję, systematycznie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!